Dzyń, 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 la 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 la, dzyń, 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 la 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 la.
I jeszcze jeden kąt do odkurzenia.
Jeszcze kilka prezentów do kupienia. Jeszcze przepis do wypróbowania.
Jeszcze wiele do pozałatwiania.
Lecz to, co możesz dać, to czas, swą obecność pośród nas. Niech ciepła nie braknie w trakcie tych świąt, niech miłość wypełni każdy kąt. To, co możesz dać, to czas i nadziei w oczach blask. Niech nigdy nie braknie zapału, a świat się staje lepszy, choćby pomału. Dzyń, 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 la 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 la, dzyń, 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 la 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 la.
Jeszcze chwila do kolędowania. Jeszcze chwila do życzeń składania.
Jeszcze masz więc szansę na to, by nie zmarnować tych nadchodzących dni.
Bo to, co możesz dać, to czas, swą obecność pośród nas.
Niech ciepła nie braknie w trakcie tych świąt. Niech miłość wypełni każdy kąt. To, co możesz dać, to czas i nadziei w oczach blask. Niech nigdy nie braknie zapału, a świat się staje lepszy, choćby pomału. Daj swój czas, daj nadziei blask, daj swój trud, niech świat się staje lepszy. Daj swój czas, daj nadziei blask. Bliżej bądź, bliżej, coraz bliżej świąt.
Kochani, daj swój czas, daj nadzieję, daj swój trud. To wszystko, to co nam jest potrzebne do tego, aby przeżyć ten trudny czas. Nie możemy być teraz razem. Bardzo często nie możemy być razem, ale wierzymy w to, wierzę w to, że już wkrótce spotkamy się na żywo, że będziemy mogli się przytulić, uściskać i obdarzyć siebie swoim czasem, swoją osobą, po prostu sobą. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, dziękujemy za to wszystko, dziękuję za to wszystko, czym nas obdarzacie. Wszystkiego dobrego.